Po wielu latach zastoju historyczne kino Ballada w Stalowej Woli po kapitalnym remoncie na nowo będzie służyło mieszkańcom. O przywróceniu świetności kina zadecydowały władze miasta wraz z dyrekcją Miejskiego Domu Kultury.
Pozyskaliśmy blisko 3,5 miliona złotych, które pozwolą zrealizować ważny pierwszy etap techniczny odbudowania potencjału wewnętrznego, technicznego kina Ballada, tak aby później można było przystąpić do drugiego etapu związanego z wyposażeniem w najnowocześniejszy sprzęt cyfrowy, filmowy, tak aby jakość, emocje spędzania tutaj czasu były na najwyższym poziomie.
Kino Ballada zostało oddane do użytku w 1958 roku. Było to wówczas super nowoczesne kino z ekranem panoramicznym. Po latach zaniedbań placówka wymaga szeregu działań inwestycyjnych. Na czas kapitalnego remontu Miejskiego Domu Kultury kino służy pracowni krawieckiej, artystycznej, jest wykorzystywane na przechowywanie zaplecza scenicznego, garderoby. W odremontowanym Domu Kultury kina w sali widowiskowej nie będzie. Będzie natomiast działało nadal małe kino Wrzos.
Dajemy szansę, żeby więcej działo się w Miejskim Domu Kultury w sali widowiskowej, było więcej koncertów, więcej widowisk, więcej spektakli. Natomiast kino Ballada zostanie przywrócone do swojej normalnej działalności. Tu, żeby podkreślić te decyzje właśnie warunkami technicznymi, to należy wspomnieć, że ekran w kinie Ballada, który ma o połowę mniej miejsc niż sala widowiskowa, jest dwa razy większy niż na sali widowiskowej w Miejskim Domu Kultury.
Kino Ballada nosi w sercu chyba każdy mieszkaniec miasta. Łączą się z nim piękne wspomnienia. Wielu pamięta pierwszy wyświetlony film pod tytułem Paryżanka z Brigitte Bardot w roli głównej. Długie kolejki po bilety i hity filmowe, na które ściągały tłumy. To bez wątpienia ważne dla miasta miejsce.
To tradycja, to tożsamość, to miejsce, które przez ponad 60 lat budowało te najważniejsze emocje, które są między ludźmi. Oczywiście oglądając film, ale magia kina polega na tym, że oglądamy je wspólnotowo. Wspólnie umieramy ze śmiechu albo wspólnie umieramy ze strachu. I to jest magia kina, to jest coś, co jest wyjątkowe i myślę, że dzisiaj właśnie tęsknota za tego rodzaju kinem, dużym kinem, nie takim komercyjnym, które są w obiektach handlowych, ale właśnie takim tradycyjnym kinem jest bardzo istotna. Dlatego kino Ballada musi powrócić i powróci do Stalowej Woli.
Na pierwsze seanse do odnowionej Ballady mieszkańcy będą mogli się udać już za 2 lata.